Siemanko widzowie, z tej strony Adam. Dzisiaj gramy w Brawl Stars. Ogólnie, jak widzicie, jest nowe wydarzenie Mega Świnia. Patrzcie, siedemnaście, dwanaście więcej wygranych klubu dla Mega Dropa. Ogólnie widzowie, dołączyć do naszego klubu, popatrzcie, ile nam zostało do pierwszej Mega Świni. A i patrzcie tu. Jestem tutaj. A powinienem być tutaj, bo ja muszę, bo ja muszę być, bo ja muszę mieć star dropa. Patrzcie, tutaj mo Michał, ja go, ja go znam, to mój kolega z klasy. Ogólnie on ma już dziewięć wygranych, jeszcze trzy bilety, a tutaj Wilczek sześć, znacie go z odcinków. To na przykład on ma zero biletów, ale siedem, ale może się nadrobi. Ogólnie dzisiaj mm, Stu tutaj jest ogólnie za dziesięć gemów, ale go nie odblokowuję. Ja nagrywałem odcinek, który niestety nie przyszedł na YouTube'a, ale ogólnie tam było, że na Perle robi, dobijamy gdzieś, do, ma, robimy przerwę w dobiciu dwudziestej rangi, a będziemy teraz dobijać na wszystkich zadymiarzach dziesiątą rangę. Jak widzicie, mam na sobie bula, ale teraz założymy Karla i lecimy z pierwszą areną w tym odcinku. Mam, nam się mapa rysuje i nagroda. Dobra, nagroda. I tutaj mam wybrać sobie zadymiarza. Okej. Wybieramy Miko, nie, Doja nie. Dobra, bierzemy Karla. Sugerował mi ktoś Doja, ale jak ja grałem w to na innych kontach, to powiem wam, że oni mnie niestety nie słuchają. To ja ich też nie posłucham. Dobra, leć, leć po to. Dobra! Ej, z tą małpą jesteśmy najlepsi. Ej, my z małpą jesteśmy najlepsi. W nagrodę jesteśmy, małpa jest najlepsza. Okej, lecimy. Okej, lecimy na mini... Na... Co? Jak oni mnie zabili? Dobra. Tak nie może być. Chodź tu, Frank. Patrzcie w ogóle, jaki daleki zasięg. Ale zostawisz mnie w spokoju, będzie mi bardzo miło. Zostaw mnie. Okej, widzowie. Tutaj... O, ktoś mnie ogląda. Pozdro, jeżeli mnie... Osoba, która mnie ogląda. O nie, oni mają trzynaście już? No tak to nie może być, to tragedia.
No nie, to nie może tak być. Nie no, idziemy na nich. Na nich napadamy. Okej. Mamy punktów więcej. Aha, czyli oni wygrali. Tragedia. Okej. Ogólnie jeszcze zagramy w tą mega świnię. I... Okej, tysiąc monet. I ogólnie patrzcie na to. Mam tysiąc pucharków. Teraz ogólnie zagramy na starcie w trybie... A to co tam? Okej, to jest jakiś knockout inny. Ogólnie tutaj nie mam drużyny. Tutaj też nikogo nie ma online. Um, no i ogólnie na Karlu, na Karlu, tak jak mówiłem, jeszcze raz powiem, że dobijamy wszystkich dziesiątą rangę. I, a na Perle robimy przerwę. Lecimy z kolejną areną. Okej, widzowie, jesteśmy w arenie. Nie pokazałem wam ludzi, bo miałem jeden... Musiałem jedną rzecz zrobić. Kurczę, zapomniałem, że nie jestem dołdżem. Ej, widzowie, wytłumaczcie mi, jak ja mam to wygrać, skoro nie jestem ani dołdżem. Dobra, sto dwanaście. Nie ma jej. Bonnie. Ja się trochę jej boję. Ogólnie widzowie, może nie, już niedługo kupimy sobie jakiś karnecik, ale nie jestem pewien jaki. Dobra, zostaw mnie, Bonnie, bo mnie wkurzasz. No ja nie mogę. Co to za dziewczyna? Okej, widzowie, ogólnie piszcie w komentarzach, czy lubicie Milka Secret Boxy, bo niedługo wleci unboxing dwóch. Dwa shortsy po jednym. Ta Bonnie. Bonnie, zostaw mnie. Ta Janet. A to Janet. Dobra, to ja sobie ucieknę. Musiała chyba... Tam ona miała jakąś sprawę, bo mama chyba powiedziała, że ma... Okej. No ja nie wychodzę. Nie ta wygra, żartuję, wyszłem. Nie było zwycięskiej pasy. Okej, uda nam się te dwie... Te dwie misje wykonać. I może jeszcze tą. Dobra, tak czy siak gramy ponownie. Okej, widzowie. Tutaj mamy... Okej, chodź tu. Gdzie jesteś? La la la. Okej, widzowie. Maszerujemy sobie do kolejnego. Co tu robi El Primo?
Dobra, niech się rozpapilą sami. Ile boksów! Ogólnie jak mówiłem, że już trochę znam Brawla kiedyś, na jakimś odci- na odcinku, do którego możecie wejść, em, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby boksy wróciły. Napiszcie team tak. Co? Co ja zrobiłem? Dobra, nie wiem. Rozwal Karla! I teraz sam. Sam wlecimy w ciebie. No. No. I kto tu rządzi? Adamo nie Paro. Dobra, dzisiaj zmieniamy nick. Ada- na Adamo nie Paro Brawl. Bo, jak, bo w moim klubie jest jeszcze jeden. No nie, jakaś kole... Mole. Ile ona zadaje? O nie, mi nic nie zrobi. O nie! Okej, lecimy. Okej, czyli kręcę się tu. I przestałem. Jesteś numerem jeden. Jeszcze zwycięską pasę mi dają. Piąta ranga. Dziękuję państwu. Okej, wychodzimy. Widzowie, subskrybujcie po na innych kontach, gdzie się trafiłem legendy, bo wiedziałem, że są nowe subskrypcje. Nie, nie żartuję po prostu, ale subskrybujcie. Co to? No choć jedna osoba zostawiła subskrypcję. Jedna. Dobra, widzowie. Myk, myk. Musimy... Dzisiaj naszym celem jest Stu też. Patrz, tutaj mamy Charlie i fabryka czekolady. Napiszcie w komentarzach, czy znacie ten film. O, o, nie. Widzowie, jak mówiłem, kupimy karnecik sobie. Ale nie wiem, czy ten. Ten, albo jeszcze... Co? Co tu robią dwie nagrody? A to jest jeden. Pierwszy. Weźmiemy chyba tytuł pierwszy. Dobra, mniejsza z tym. Lecimy w kolej- z kolejną areną. Dobra, widzowie. Tutaj mamy... No i ten Brock jest i, i Bradley. I ogólnie oni mają mega małą H P. No, no dobra, ona ma, ona będzie miała przeki... Kolet, co za śmieć. Wytłumaczysz mi, co ty tu robisz? Będzie mi bardzo miło. Teraz widzicie, nie pogrywa się z Adamo nie Paro. Jeszcze na odcinku. Na odcinku tym bardziej się nie, tym bardziej nie bije się Adamo nie Paro, bo wtedy przyjdzie wilk. Co za się sfiara. No dobra, ona mnie wkurza. Nie no, zostaw mnie już. I co teraz?
Jezus, jaki biedny. Już nie będę. Ja chciałem mu pomóc. O nie! Otruł mnie. Otruł mnie. Będzie zwycięska passa? Jest. O, misja. Ale misja mnie nie obchodzi. Gramy ponownie. Okej, widzowie. Tutaj typki są jakieś bez sensu. O, jest Gary jest. Nie Stu. Okej, idziemy na Stu. Idziemy na Stu. Na, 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 na. Widzowie, błagam, bo ja... Bo jak teraz oglądacie to wtedy, film, kiedy filmik wszedł na, wszedł na kanał, to wiecie, że jestem biedny. No. I kto tu jest lamusem? Otóż ty. Nie, no dobra, już mnie wkurzasz. Już mnie wkurzasz. Widzowie, ogólnie wiecie co? Na koniec odcinka zmienimy nick. Na koniec odcinka dawajcie, zmieniamy nick. A teraz, a tak to klikamy ciągle zagraj ponownie. Co właśnie teraz, co właśnie... O, szósta ranga. A, a teraz, tak jak mówiłem, klikam zagraj ponownie. Zobaczymy, ile tego łącznie będziemy mieli, a tutaj pokazuję wam moich przeciwników. Mandy jest. A bardzo dużo osób mi mówiło, nie pisało. O, z tyłu akurat chciałem do ciebie pójść, wiesz? Jak dobrze, że jesteś. O ja. Ojo. Ojo, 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 ojo. No. I kto tu jest kozakiem? O ja nie mogę. Nita. Nie dało się. Nie dało się po prostu powiedzieć przepraszam. Dobra, bo zaczynam być jakiś nienormalny. Ból. Boli cię coś? A, chyba ciągle cię coś boli. Co? Dopiero teraz to zobaczyłem, że Karl leci tak i tak, nie no, żartuję. Ten odcinek nie będzie za krótki, ale nie będzie też za długi, jak w Laskot. Ogólnie widzowie, wtedy jak nagrywałem tamten filmik, który nie, nie wszedł na YouTube'a, to się źle czułem. Ale już się dobrze, ale już znakomicie się czuję. Zostawcie łapkę w górę i napiszcie, jak wy się czujecie. O Jezus, jak już dym poleciał. Gdzie nie spojrzę, to... Co ty, dziewczyno, zrobisz? Jesteś z siebie dumna? Jesteś z siebie dumna? Jesteś z siebie dumna? Jesteś z siebie dumna, jesteś z siebie dumna. Jesteś, jesteś El Primo! El Primo! Dosłownie o tyle zostało. Lecimy, lecimy.
Dlaczego? Widzowie, czy wy też tak macie, że wszystkim waszym em, przeciwnikom o tak leci H P, a tobie tak wolno? O, tutaj trzech jeszcze potrzebujemy. Ale teraz wychodzimy już. Kurczę. Haha. Okej, star drop. Legendarny, widzowie, star drop na odcinku! Legendarny star drop na odcinku! Mówiłem, jeżeli subskrybujecie, to star dropy działają, a ja go otwieram, błagam, żeby było coś fajnego. Zadymiarz! Widzowie, legendarny! Co się tutaj wydarzyło? Chester! Co tutaj się wydarzyło? Z legendarnego zadropa! Chester! Nowy zadymiarz! O yo! O ja! Chester! Nie wiem, czy wiecie, ale legendary są bardzo mocne. Okej, upgrade'ujemy go. Dobra, już się nie da. Ale co to jest? Kolejny star drop. Co to za odcinek? I one lecimy z Chesterem. Oją. Dobra. Patrzcie, co teraz robię. Ja. Oją. Legendarny zadymiarz Chester. Dobra, Adam, uspokój się. Nie uspokoisz się. Co jest grane? No dobra, gramy dalej. Okej, widzowie. Dalej nie mogę w to uwierzyć. Chester. Mamy Chestera. O nie. Jackie, czy to będzie pierwszy killek? Naszym najnowszym zadymiarzem. Widzowie, musicie zostawić subskrypcję. Lecimy po sto. Z bomby, tak, z bomby po sto lecimy. Lecimy z bomby po sto. I pum. O, nawet mocny ult, mocny ult. O nie. Ale widzowie, widzicie, co tu się odwaliło? Chester. Zostawcie suba. No po prostu zostawcie. Jeżeli nie zostawicie, to ja nie wiem. No, ten dmuch. Dobra, on nie zabił, on zabił, trudno. Dobra, już zginąłem. Co tu się wydarzyło? Jeszcze pięć puchar. Pucharków. Widzowie, nie wiem. Gramy jeszcze raz. Okej, widzowie.
Czekaj, czy ten sam miał... Czemu ten sam ma od razu ulta? Dobra, jeżeli w ogóle cię stać, to zaatakuj mnie. Ja już widziałem, że jakiś Chester. Chester. Dobra, widzowie, ja podgłaśniam. Widzicie? Słychać już. Słychać muzykę. Patrzcie w ogóle, jak ładnie, jaki ładny dźwięk to się atakuje. Dobra, jestem teraz cicho i teraz atakuję. No patrzcie, jaki ładny. Chesterek fajny. No nie! Widzowie! Ja wciąż nie mogę w to uwierzyć, że to jest po prostu tragedia. Nie no, oczywiście tragedia szczęścia. Nie no, nie miało, nie, nikt, kto miał większe szczęście? Napiszcie w komentarzu. Bo mój kolega ogólnie miał raz, bo miał dwie legendy z legendarnego star dropa. Ale to mój kolega. Ja też mam, wiesz? Nie no, ja to wrzucę, ja to mus, widzowie musicie. To jest wasz obowiązek teraz, żeby zostawić suba. To tutaj mam już mniej legendarnych zadymiarzy do zbierania. O, jeszcze atakujemy. A, jesteśmy tacy mocni. To on się boi nas. Okej, widzowie, ogólnie jakiś S M S przyszedł, przepraszam za to, ale... Co to jest? Co to? Jeszcze misja! Jeszcze misja! Puch, piętnaście pucharków, pięćset tego! Dobra, widzowie, lecimy chociaż z piątą rangą na tym Chesteru, bo to jest jakiś mocny, super... Dobra, to jest superowany co? To są po prostu jacyś zadymiarze... To jest jakiś zadymiarz z kosmosu. Dobra, lecimy dalej. Widzowie, już odetchnąłem i teraz ja chcę, chcę z wami porozmawiać. Napiszcie, ile wy macie legend. Bo ja na wszystkich kontach łącznie. Dzięki tobie, Chester! Mam... Ee, muszę trochę... Mam pięć jeden. Napiszcie w komentarzu, czy, czy to dużo ma łącznie ze wszystkich kont. Nie, o tym, nie bój się. Nie bój się o tym. Dobra, nie bój się. Dobra, teraz wygramy, mamy kolejną misję. I może jeszcze się w tym odcinku odblokować. Stu. Nie no, żartuję, nie odetchnąłem. Wciąż nie mogę w to uwierzyć. Ja wciąż nie mogę.
W to wierzę. Dobra, zabił mnie. Trudno. Ale... No, no, no. Dobra, star drop. Bardzo rzadki, ale teraz to mnie nie obchodzi, bo był legendarny. I wypadł nam Chester. Nie no, mamy jeszcze Stu. No lepiej, lepszego, lepszego się nie dało oprócz szczęścia. O, jeszcze, jeszcze mitycznego będziemy odblokowywać. Widzowie, jestem w niebie. Bierzemy Mortisa. No i czterdzieści dziewięć do Mortisa poleciało. Dobra, widzowie, to już jest za dużo. Kończymy ten odcinek. Pa, pa.